Jesteśmy w Muzeum Mazowieckim w Płocku, a naszym przewodnikiem po tym niezwykłym miejscu jest pan Grzegorz Piaskowski, kierownik działu etnografii. Jak pan myśli, tu jest bardzo wiele eksponatów, a jednak uwagę Anny Fryczkowskiej zwróciła Marianna Razik. Dlaczego?
No tutaj mamy dwie wystawy. Jedna jest egzotyczna, druga jest poświęcona Mazowszu i obie wystawy to są takie kosmogramy, czyli obrazy świata. I tutaj w wypadku Mazowsza skupiliśmy się na tych elementach świata mazowieckiego takich autentycznych, czyli zbadanych, pochodzących z terenu, nie będących jakimiś tam, powiedzmy, kreacjami kulturowymi. I autorka, czyli Magdalena Lica-Kaczan, uznała, że cyrk Razików, jak również późniejsza twórczość Marianny jest takim ważnym elementem tego Mazowsza Północnego, starego Mazowsza. Dlatego mamy tutaj poświęconą całą część, jeden z aneksów właśnie twórczości Marianny Razik, ale znajdziemy tutaj także eksponaty, czyli elementy stroju cyrkowego, bilety, plakaty. Także no, po prostu jest to ważna część kultury północnego Mazowsza.
Ona była właśnie artystką cyrkową, nie tylko malarką ludową. To chyba takie połączenie nieczęsto się zdarza.
Kreatywna bardzo postać, taka twórcza, kiedy zaprzestała tej działalności w objazdowym cyrku, te, te, ten jej duch artystyczny, twórczy, kreatywny musiał znaleźć jakieś widocznie ujście i poprzez sztukę, sztukę samorodną, to nie była sztuka robiona na jakieś tam zapotrzebowanie, ona wyrażała się poprzez tą sztukę, jakby łącząc te elementy, które były dla niej ważne, czyli wspomnienia z przeszłości, łączyła również rzeczywistość powojenną, która była dla niej po prostu spokojem. Ona nie krytykowała tego, że to był P R L, że to była władza taka czy inna. Ona łączyła te elementy, które były dla niej ważne, czyli element religijny, a więc związany z cudami, które się wydarzyły w jej życiu, cudami, które ratowały to życie jej i jej najbliższych, z nowym ładem. Ten ład był po prostu spokojną, nową rzeczywistością, tak inną od tej wojennej.